W trzeciej części relacji z naszej wyprawy zajmiemy się sprawami organizacyjnymi, podzielimy się naszymi doświadczeniami oraz powiemy o kosztach. Jeżeli jeszcze nie widzieliście dwóch pierwszych części, to serdecznie zapraszam do ich obejrzenia oraz do subskrypcji kanału, polubienia i udostępniania filmów. No to zaczynamy. Organizacja i planowanie. Mając doświadczenia z poprzedniej wyprawy, wiedzieliśmy, że dobre zaplanowanie to połowa sukcesu i brak stresu w czasie podróży. Optymalny plan na każdy dzień dawał nam bezpieczeństwo czasowe. Pierwszym etapem było zaplanowanie trasy zgodnej z miejscami, które chcieliśmy zobaczyć, a także miejsc noclegu. Miejsca noclegu staraliśmy się wybierać oddalone o maksimum sto kilometrów. Szczególnie w dni o największym natężeniu atrakcji do zobaczenia. To dało nam rezerwy czasowe na nieprzewidziane zdarzenia lub nieplanowane atrakcje i nawet odwołanie promu przez Lysefjord i konieczność nadłożenia ponad stu kilometrów drogi nie zakłóciło planu podróży. Dzięki takiemu podejściu zobaczyliśmy wszystko, co zaplanowaliśmy i jeszcze trochę więcej. Istotnym czynnikiem planowania był zakup namiotu dachowego, który musiał spełnić bardzo istotny wymóg, mianowicie, że po zamontowaniu na dachu naszego samochodu całość nie mogła przekraczać dwóch metrów wysokości, aby zmieścić się do podziemnego garażu i przy okazji zmieścić się w limicie wysokości dla podstawowej ceny biletu na promie Stena Line. Wzorem poprzedniej wyprawy jedna osoba spała w samochodzie, a druga w namiocie dachowym. Czyli można powiedzieć, mieliśmy taki fajny apartament dwupoziomowy. Noclegi wybieraliśmy na kempingach, ponieważ dawało to możliwość korzystania z takich udogodnień, jak przede wszystkim pomieszczenia kuchenne, gdzie mogliśmy podczas niesprzyjającej pogody wygodnie przygotować i spożyć posiłki. Toalety i prysznice z ciepłą wodą to była duża wygoda. Dwukrotnie, kiedy deszcz nas mocno zmęczył, wybraliśmy zamiast naszego namiotu dachowego nocleg w hytce, czyli takim małym, skromnym domku. Planując miejsca noclegu, planowaliśmy też rezerwowe, położone niedaleko głównych i okazało się to w jednym przypadku pomocne, a rezerwowe miejsce okazało się nawet ciekawsze od tego głównego, z którego nie można było skorzystać. Wybierając przeprawy promowe przez Bałtyk do Szwecji, skorzystaliśmy z doświadczeń z poprzedniej wyprawy i zmieniliśmy miejsce wypłynięcia w drogę powrotną. Do Szwecji płynęliśmy nocnym rejsem z Gdyni do Karlskrony, a wracaliśmy z Nynäshamn do Gdańska i to okazało się bardzo dobrym wyborem, ponieważ podczas osiemnastogodzinnego rejsu mogliśmy naprawdę odpocząć po trudach wyprawy i porządnie się wyspać.
O tym, jak sprawdził się namiot dachowy podczas wyprawy, opowiem w osobnym filmie, dlatego warto zasubskrybować kanał, aby nie przegapić tego filmu. Teraz opowiem o naszych doświadczeniach, które mogą się przydać tym, którzy chcieliby wybrać się na taką wyprawę. Pierwsza rzecz to praktycznie brak konieczności posiadania gotówki. W zasadzie za wszystko zapłacimy kartą, nawet za miejską toaletą. Choć na wszelki wypadek można mieć ze sobą trochę tej gotówki, lecz najpewniej jej nie wydacie. Podróżując poza głównym sezonem, na kempingi dobrze jest dojechać przed godziną dziewiętnastą lub nawet siedemnastą, aby bez problemu się zameldować. Choć są też kempingi, na których można to zrobić samodzielnie w automacie. Natomiast kiedy najlepiej wybrać się na taką wyprawę? Według mnie początek czerwca jest najlepszą porą, ponieważ wcześniej nie wszystkie drogi będą jeszcze otwarte, a później, w pełnym sezonie, utrapieniem będzie duża ilość turystów na drogach i w atrakcjach turystycznych. Możemy mieć również problem ze znalezieniem miejsc noclegowych. W pełnym sezonie praktycznie za wszystko zapłacimy więcej, a pełny sezon trwa zazwyczaj od piętnastego czerwca do piętnastego sierpnia. System opłat dla zmotoryzowanych turystów za drogi, mosty, promy opiera się w głównej mierze na automatycznym sczytaniu tablicy rejestracyjnej na punktach kontrolnych i wysłaniu pocztą faktury do zapłaty, co może trochę potrwać. Aby to usprawnić, zarejestrowałem się na stronie e pas dwadzieścia cztery i tam faktury miałem do pobrania po niecałym miesiącu od powrotu do Polski. Wiatr i deszcz będzie częstym towarzyszem podróży po Norwegii i trzeba być na to przygotowanym. Ważne, aby zabrać ze sobą odzież na różne pory roku, bo różnica temperatur może wynosić nawet ponad dwadzieścia stopni i to zaledwie w ciągu kilkudziesięciu minut. Najbardziej zmienną z norweskich zmiennych jest pogoda, która oczywiście nigdy nie jest zła, a złe są tylko nasze nieodpowiednie ubrania. Sklepy są czynne przeważnie co najmniej do godziny dwudziestej drugiej, no ale należy pamiętać, że wyroby procentowe mają ograniczone godziny sprzedaży. Osoby chcące polatać dronem w Norwegii muszą wykupić obowiązkowe ubezpieczenie, a suma gwarancyjna nie jest mała, bo wynosi ponad dziewięć milionów norweskich koron. Ubezpieczenie zaś jest obowiązkowe dla każdego drona, który nie jest zabawką. Aby wiedzieć, gdzie możemy latać, przydatną będzie aplikacja Ninox Drone.
O tym, co warto zabrać na taką wyprawę oraz jakiego rodzaju sprzęty nam się bardzo przydały, opowiem w oddzielnym filmie. Przyszła pora na koszty. Zacznijmy od kosztów przepraw przez Bałtyk. Za nocny prom Stena Spirit z Gdyni do Karlskrony za dwie osoby z kabiną z oknem i śniadaniem, które było w cenie, zapłaciliśmy tysiąc dwieście trzydzieści złotych. Za prom Polferries Nova Star z Nynäshamn do Gdańska z kabiną z oknem zapłaciliśmy tysiąc trzysta dwadzieścia złotych. Podczas podróży promami korzystaliśmy z posiłków. Na promie Spirit była to kolacja, a na promie Nova Star kolacja i śniadanie. Za jedzenie na promach zapłaciliśmy trzysta sześćdziesiąt pięć złotych. Na promach Stena Line w częściach wspólnych możemy korzystać z darmowego internetu. Natomiast na promie Polferries Nova Star internet jest płatny. Nocowaliśmy na kempingach. Osiem noclegów, korzystając z samochodu i namiotu dachowego, to koszt tysiąc siedemdziesiąt dziewięć złotych. Oraz dwa razy wybraliśmy odrobinę luksusu, nocując w chytkach, płacąc czterysta sześćdziesiąt trzy złote. Noclegi kosztowały nas w sumie tysiąc pięćset czterdzieści dwa złote. Podczas całej wyprawy przejechaliśmy dokładnie trzy tysiące dziewięćset trzydzieści siedem kilometrów. Nasz samochód spalił średnio siedem przecinek siedem litra na sto kilometrów benzyny dziewięćdziesiątki piątki, za którą zapłaciliśmy dwa tysiące czterdzieści trzy złote. Przeprawy promowe przez fiordy oraz płatne odcinki dróg to koszt trzysta czterdzieści siedem złotych. Na wyprawę wykupiliśmy ubezpieczenia, dodatkowy asystans samochodu, ubezpieczenie turystyczne oraz obowiązkowe w Norwegii ubezpieczenie O C dronów. Wszystkie ubezpieczenia kosztowały nas pięćset osiemdziesiąt osiem złotych. Z atrakcji, z których korzystaliśmy, był to wjazd kolejką Gaustabanen i on kosztował czterysta trzydzieści siedem złotych za dwie osoby. Inne wydatki, takie jak zakupy w sklepach, jedzenie typu przekąskowego w K F C, McDonaldzie, w barach, a także inne wydatki, takie jak parkingi, toalety i tym podobne, to koszt osiemset czterdzieści siedem złotych. I teraz podsumujmy. Całość to osiem tysięcy siedemset sześćdziesiąt dwa złote, czyli cztery tysiące trzysta osiemdziesiąt jeden złotych na osobę. Czy było warto? Oczywiście, jak najbardziej, bo spełnione marzenia nie mają ceny.